Cześć, tu Bartek Czekała ze strony universe of memory kropka p l i kropka com. W ostatnich odcinkach dosyć dużo krążyłem wokół węglowodanów i w tym odcinku chciałbym zaatakować węglowodany z trochę innej strony i tematem przewodnim odcinka będzie sytość. To znaczy, co będzie decydować o tym, jeśli chodzi o skład posiłków, że my będziemy czuli się usatysfakcjonowani. Nie będziemy chcieli sięgać po żadne przekąseczki, nie będziemy sobie podjadać właśnie między posiłkami i tych posiłków nie będzie tak naprawdę dużo w ciągu dnia. Bo sytość, jak pokazują nie tylko badania, ale też typowe ludzkie doświadczenie, to jest tak naprawdę najważniejszy punkt całej diety. Jeśli my nie będziemy usatysfakcjonowani naszymi posiłkami, to będziemy ta-, sięgać po często różnego rodzaju wypełniacze czy przekąski. Ja osobiście jak słyszę słowo przekąski czy zdrowe przekąski, to mnie trochę szlag trafia, bo jeśli ktoś potrzebuje przekąsek, to tak naprawdę ma głupią dietę. Tak? Powiedziałbym to dosyć bezpośrednio. Ta dieta najczęściej musi być głupia, niewyważona, żeby sięgać po te przekąski. Natomiast co będzie decydować o sytości? W typowym takim dyskursie oczywiście najczęściej będziemy, powiedział, kręcić się wokół dwóch hormonów, mianowicie leptyny i greliny, gdzie grelina jest przedstawiana typowo i słusznie oczywiście jako hormon głodu, czyli im wyższy poziom greliny, tym większy głód czujemy, a leptyna jest przedstawiana jako jego przeciwieństwo, a więc hormon sytości. Czyli oczywiście wyższy poziom leptyny będzie, czy powinien, bo od tego jak praktycznie od wszystkiego w medycynie będą wyjątki, wyższy poziom leptyny powinien wpływać na to, że będziemy jeszcze syci i usatysfakcjonowani po posiłku. Natomiast czy rzeczywiście jest to aż takie proste? Będziemy sobie omawiać te mechanizmy leptyny i greliny w zależności od tego, co będzie wchodziło w skład naszego posiłku, posiłku, jeśli chodzi o tłuszcze, jeśli chodzi o białka, jeśli chodzi o, o węglowodany. Natomiast oczywiście nie jest to aż tak proste. Za odczuwaniem sytości czy głodu będzie stała naprawdę olbrzymia, olbrzymia maszyneria, szczególnie hormonalna. Więc informacyjnie możemy sobie dodać, że poza leptyną i greliną, chociaż na pewno są to, bym powiedział, jacyś główni gracze, jeśli chodzi o tą oś głód, sytość, będzie na przykład hormon melanotropowy, będzie insulina, to będzie cholecystokinina, to będzie peptyd Y Y, oksyntomodulina, somatostatyna, tak zwany peptyd C A R T, czyli peptyd regulowany przez kokainę i amfetaminę. Wszystkie te i tak naprawdę jeszcze parę takich mniej znanych hormony będą odpowiedzialne za regulację sytości i głodu. Mimochodem wspomnę jeszcze o, o innych czynnikach. Nie będziemy ich omawiać, bo, bo nie ma na to czasu, filmik by był zbyt długi.
Natomiast są inne czynniki, które oczywiście też są jak najbardziej w stanie wpływać na regulację apetytu. Między innymi towarzystwo. Badania pokazują, że osoby, które jedzą w towarzystwie innych, będą najczęściej jadły mniej niż jak jedzą samemu. To może być kwestia tego, co robimy podczas jedzenia. To znaczy często jeśli będziemy jeść na przykład do telewizora czy do jakiegoś tam filmiku na, na komputerze, okazuje się, że dużo częściej niż rzadziej te posiłki będą większe i później będziemy odczuwać sygnał sytości. Mamy do, do czynienia też, czy innym czynnikiem będzie częstotliwość posiłków. Znaczy um, najczęściej przy pięciu, czterech posiłkach e, ta sytość czy, czy głód będzie większy niż przy trzech posiłkach e, średnio. Chociaż jeszcze raz będzie to zależało zdecydowanie bardziej od składu samych posiłków. Dodatkowo oczywiście mamy też czynniki medyczne, stricte medyczne, czyli na przykład choroba refluksowa żołądka, czy jakaś obstrukcja w układzie trawiennym, nowotwor, nowotwory w układzie trawiennym, czy wrzody żołądka choćby są w stanie wpłynąć, czy SIBO również, są w stanie wpłynąć na szyb, szybszą sytość, tak zwaną wczesną sytość, to znaczy już po tak naprawdę niewielkiej ilości pokarmu będziemy czuli, że okej, puh, to już, już się najadłem. Także oczywiście to są jakieś patologiczne przypadki. Innym patologicznym przypadkiem będą niedobory żywieniowe, mianowicie choćby niedobory tiaminy czy, czy niedobory cynku mogą jak najbardziej wpłynąć na, na zaburzenie odczuwania łaknienia. Także to wspominam jakby mimochodem, żeby wiedzieć jeszcze raz, że stricte sytość, czyli praktycznie jak absolutnie każdy temat w medycynie, czy, czy tych tematy, tematach z pogranicza medycyny i dietetyki jest tematem złożonym i będzie wpływać na jego mnóstwo rzeczy. Też innym czynnikiem, który, którego nie będę dzisiaj omawiać, jest choćby wpływ brązowej tkanki tłuszczowej na sytość. Mianowicie ma, mamy dosyć dobre tropy, jeśli chodzi o, o takie nowsze badania, że większa ilość brązowej tkanki tłuszczowej będzie wpływać na większą sytość po, po praktycznie dowolnym posiłku. Jeśli ktoś nie wie, czym jest brązowa tkanka tłuszczowa, to skrótowo powiem, że to jest taka tkanka tłuszczowa, której mają bardzo dużo dzieci, szczególnie bym powiedział w takiej okolicy szyja, klatka piersiowa, barki. I z czasem, to znaczy im jesteśmy starsi, tym ta brązowa tkanka tłuszczowa zanika. Natomiast jak pokazują badania, i omawiałem to, to, to w filmiku, jak posty wpływają właśnie na zwiększanie poziomu brązowej tkanki tłuszczowej, to właśnie wiemy, że posty oraz ekspozycja na zimno są w stanie wpłynąć na zwiększenie poziomu brązowej tkanki tłuszczowej. Także, żeby było jasne, to jest jeszcze tam kolejny element, który może wpłynąć na to, że będziemy szybciej syci po posiłku. Także jeden z wielu powodów, dla którego polecam posty albo ekspozycję na zimno. Tak, to są, to są świetne jakby takie około dietetyczne, nazwijmy, sposoby, żeby zwiększyć poziom sytości. Wracamy na, natomiast do naszych głównych bohaterów, a więc greliny, leptyny i makroskładników odżywczych, a więc węglowodanów, białek i tłuszczy. Przede wszystkim, jeśli chodzi o poziom greliny i leptyny, warto na wstępie wspomnieć, że te poziomy tych hormonów będą zmieniać się z wiekiem. To znaczy na przykład u, u osób starszych um, poziom greliny najczęściej jest mniejszy, nawet, nawet jeśli mamy do czynienia z, ze stanem deficytu energetycznego, niż u, u osób młodszych. Jest to jeden z, z wielu powodów, dla których no często starsze osoby nie mają ochoty jeść. Tak? I, i tym samym z tego powodu ta choćby masa mięśniowa takich osób i później kondycja na starsze lata będzie gorsza. Więc wiek to jest jedna ze zmiennych, która będzie regulować poziom greliny i leptyny. Mm, oczywiście makroskładniki odżywcze, do tego zaraz dojdziemy, natomiast również stan metaboliczny, kondycja metaboliczna danej osoby będzie kolejnym z takich czynników. Co mam tutaj na myśli? Jeśli mamy do czynienia z osobą otyłą albo osobą, która już ma insulinooporność albo cukrzycę, szczególnie cukrzycę, oczywiście mówimy tutaj o tej nabytej, więc typu drugiego. W przypadku takich osób supresja greliny, jeszcze raz, grelina jest hormonem głodu, więc supresja, obniżenie poziomu greliny po posiłku, dowolnym posiłku, będzie dużo mniejsza u osób z otyłością niż i z insulinoopornością czy cukrzycą typu drugiego niż u osób zdrowych metabolicznie. Więc jest to jeden z wielu powodów, dla których jak czasami ludzie się zastanawiają, dlaczego w Stanach są osoby, które ważą, oczywiście u nas też, ale w dużo mniejszej ilości, osoby, które ważą dwieście kilo, czy, czy po prostu są chorobliwie otyłe, to jest jeden z mechanizmów. Tak? Mianowicie, po pierwsze, te osoby mm, wciąż na, po posiłku będą czuły większy głód niż przeciętna osoba, czy dużo większy, ponieważ poziom greliny, więc tego hormonu głodu, jest obniżany dużo mniej niż w przypadku osób zdrowych. Natomiast drugim powodem jest to, że z insulinoopornością najczęściej występuje leptynooporność. Mianowicie receptory leptyny, więc tego hormonu sytości, nie będą reagować dobrze na ten poziom hormonu leptyny. Tym samym nie dość, że poziom hormonu głodu, więc greliny, jest obniżany w niewielkim stopniu w porównaniu do osób zdrowych, to, to też poziom hormonu sytości będzie, mimo sam, jakby sam poziom hormonu sytości leptyny będzie relatywnie wysoki, natomiast ten hormon nie będzie przyłączać się do receptor, e, przepraszam, receptorów leptyny, tym samym nie będzie wywoływać tego uczucia sytości. Zanim jeszcze przejdę do, do omówienia makroskładników odżywczych i ich wpływu na sytość, warto jeszcze wspomnieć o takim, bym powiedział, no, micie, to znaczy, że rozdęcie żołądka, wypełnienie żołądka będzie wpływać znacząco na, na poziom sytości. Więc no, badania pokazują, że nie bardzo, nawet jeśli, nie wiem, niektórzy mają pomysł, żeby rozpychać ten żołądek wodą, co jest absolutnie głupim pomysłem, bo będziemy w ten sposób wysikiwać całe mnóstwo elektrolitów i, i może dojść do no, kłopotów na dłuższą metę z tą gospodarką elektrolitową. Nawet jeśli będziemy rozpychać żo- żołądek wodą czy innymi rzeczami, no nie będzie to miało dużego wpływu na poziom sytości, jak pokazują badania. Natomiast, żeby było śmiesznie, sam, samo tak, tak zwane fałszywie, fałszywe żywienie, czyli sham feeding, jak to się ładnie nazywa w angielskim, czyli umieszczanie na przykład jedzenia w ustach i potem wypływanie go, jest w stanie obniżyć poziom greliny, czyli jakby obiektywnie wpłynąć na zmniejszanie odczuwania sytości. I to jest część tej tak zwanej cefalicznej fazy żywienia, o której już mówiłem w osobnym filmiku i musiałem o tym wspomnieć, bo jakby tak jak ja widzę ten kanał, to jest seria powiązanych ze sobą tematów i im więcej tych, tych filmików produkuję, im więcej tematów omawiam, tym łatwiej mi po prostu odsyłać do kolejnych filmików, żeby zrozumieć może nie całość, bo to by było duże słowo, natomiast żeby zrozumieć dietetykę czy, czy temat żywienia na dużo, dużo głębszym poziomie. Czas na gwiazdę odcinka, a więc makroskładniki odżywcze i to, jak będą one wpływać na sytość. Dlaczego to jest ważne? Przypominam, że nasza piramida żywieniowa i tym samym rekomendacje naszych głównych towarzystw zajmujących się żywieniem, a nie tylko naszych, to jest tak naprawdę prawdziwe dla praktycznie wszystkich krajów europejskich, Stanów Zjednoczonych, zalecają, żeby konsumować czterdzieści do sześćdziesięciu procent węglowodanów czy kalorii z, w postaci węglowodanów. Jest to prawdziwe nawet dla cukrzyków. Jeśli brzmi to debilne, debilnie, to dlatego, że jest to absolutnie debilne zalecenie. Tylko oczywiście cukrzykom zaleca się te zdrowe węglowodany, czyli węglowodany złożone. I teraz dlaczego jest to nieporozumienie? Bo tak naprawdę jakby naukowe uzasadnienie tego typu żywienia jest praktycznie zerowe, jak również zobaczymy, jeśli chodzi o odczuwanie sytości. Więc nasze typowe zalecenia jeszcze raz, jeśli chodzi o węglowodany, czterdzieści do sześćdziesięciu procent kalorii w postaci węglowodanów w diecie i dodatkowo zalecane jest pięć posiłków dziennie.
Natomiast zalecenia, jeśli chodzi o białko, dla przypomnienia, w Polsce to jest osiem dziesiątych grama białka na jeden kilogram masy ciała, co jest absolutnym żartem, szczególnie jeśli chodzi o, o kontrolowanie masy ciała. Jak mówiłem, to czy my będziemy odczuwać sytość po posiłkach, będzie główną determinantą, szczególnie determinantą długofalową tego, czy my będziemy zdrowi. Bo jak sobie omówimy niedługo w badaniach, to, że my będziemy wsuwać, czy to, że my będziemy głodni, będzie powodować stricte, że będziemy wsuwać więcej kalorii. Będziemy wsuwać i więcej posiłków, i będziemy wsuwać więcej kalorii i oczywiście na przestrzeni lat czy na przestrzeni dekad te dodatkowe kalorie, te dodatkowe kilogramy najczęściej przeradzają się w choroby metaboliczne, upośledzenie pracy tak naprawdę całego ciała. Tak naprawdę wszystkie te nasze nowoczesne choroby cywilizacyjne zaczynają się od upośledzenia pracy mitochondriów. I oczywiście jakby te, to nieodpowiedzialne czy złe żywienie będzie doprowadzać do, do dysfunkcji pracy mitochondriów i często to jest ruletka genetyczna, czy ktoś pierwszy dostanie cukrzycę, czy dostanie nowotwór, czy dostanie, czy, czy nastąpi rozwój miażdżycy u takiej osoby, dysfunkcja nerek i tak dalej i tak dalej, czy choroby oczywiście neurodegeneracyjne, udar. Jeszcze raz, bardzo często to jest ruletka genetyczna. Jedna oso- osoba z, ta, z tak samą złą dietą jest w stanie najpierw dostać cukrzycę, a inna po prostu najpierw dostanie udaru. Mm, więc warto o tym pamiętać. Zaczniemy, jeśli chodzi o makroskładniki odżywcze, od węglowodanów. Więc jeśli myślisz, że węglowodany najmniej wpływają na poziom greliny, to niestety się mylisz, to jest ciekawostką, tak? Oczywiście zależność jest taka, że im mniejszy poziom greliny, czyli tego hormonu głodu, to mniejszy głód i im wyższy poziom leptyny, czyli hormonu sytości, tym jeszcze raz większa sytość. Więc idealnie chcemy, żeby grelina była nisko, leptyna była wysoko po posiłku. Natomiast węglowodany, co ciekawe, będą jak, jak najbardziej wpływać pozytywnie na obniżenie poziomu greliny i najbardziej ze wszystkich makroskładników odżywczych obniżają poziom greliny. Natomiast e, i oczywiście jednym z powiązanych z tym mechanizmów są zwiększone wyrzuty insuliny, o czym wspominałem wcześniej, że to nie jest tak, że to jest tylko grelina i leptyna, jeśli chodzi o tą oś hormonalną regulującą poziom sytości. Insulina też jest w stanie, zwiększony poziom insuliny, wpłynąć na zwiększoną sytość i też na zwiększone odczuwanie głodu, jak zaraz dojdziemy. Więc jeszcze raz, węglowodany najbardziej ze wszystkich makroskładników odżywczych będą obniżać poziom greliny. Jeśli chodzi o tłuszcze, tłuszcze tak naprawdę najmniej obniżają poziom greliny ze wszystkich makroskładników odżywczych. To znaczy, jeśli chodzi o stricte tym, żeby się nasycić, tłuszcze są tak naprawdę no, naj, najmniej pożądanym makroskładnikiem odżywczym. Dodatkowo możemy sobie dodać, że białka będą po środku, czyli białka gdzieś tam jako dwu, drugie, zajmują drugie miejsce z trzech, jeśli chodzi o obniżanie poziomu greliny.
Natomiast to, o czym sobie mówimy, że węglowodany najbardziej obniżają poziom greliny, białka czy proteiny są na drugim miejscu, a tłuszcze są na samym końcu, to jest tylko jakby pierwsza, pierwszy etap tego procesu trawienia. Mianowicie to, co dalej się dzieje, jest to, że białka są w stanie obniżać ten, czy trzymać ten poziom greliny na niskim poziomie dużo, dużo dłużej niż jakikolwiek makroskładnik odżywczy. Właśnie dlatego w badaniach mówi się, że właściwie w dowolnym badaniu mówi się, że białka są najbardziej pożądanym makroskładnikiem odżywczym, żeby zwiększyć sytość. Natomiast jeśli chodzi o węglowodany, to, to jest bardzo ciekawy mechanizm, bo mimo że one najbardziej obniżają poziom greliny, to to będzie działać tak długo jeszcze, jak będziemy mieć podwyższony poziom glukozy i insuliny. Natomiast kiedy następuje spadek glukozy i insuliny, ta, ta grelina, która początkowo naprawdę jest mocno obniżona, potrafi wyskoczyć wyżej niż była pierwotnie, przed posiłkiem. Czy innymi słowy, mimo że najbardziej obniżamy grelinę węglowodanami, to potem te skoki greliny często mogą być tak wysokie, że będą na wyższym poziomie niż pierwotnie. I tutaj e, warto kierować się, bym powiedział, logiką nawet, czy własnymi doświadczeniami. Ja dosyć często daję jako przykład naleśniki. Naleśniki są, są no, dosyć mocno bogate, jeśli chodzi o węglowodany. To jest moje doświadczenie, że zawsze jak, jak byłem młodszy, mama robiła kopy naleśników i człowiek nawciskał się tych naleśników do oporu, to oczywiście brzuch jest pełen, cały wydęty i sobie człowiek myśli, kurde, a ja się nażarłem, to już tyle, jeśli chodzi o ten dzień, tak naprawdę nic więcej nie wcisnę, szczególnie jeśli wiadomo, tam była jakaś Nutella, jeszcze dżemik, ale co się dzieje <laughs> godzinę, dwie godziny później, nagle się okazuje, że nie, jeszcze bym coś przekąsił. I tak będą działały posiłki ogólnie wysokowęglowodanowe i szczególnie wysokowęglowodanowe i, i wysokotłuszczowe na apetyt. One będą zdecydowanie bardziej e, zwiększać poziom głodu bezpośrednio po posiłku, często dwie trzy godziny po posiłku. Przytoczymy sobie na, na szybko dwa badania. Więcej jakby oczywiście badań e, znajdziecie w pierwszym komentarzu, który będzie przypięty, czy nie będzie przypięty, ale będzie pod filmikiem, e, ponieważ jakby nie ma co omawiać dziesiątek badań. Jeśli kogoś to interesuje, to oczywiście sam, sam już sobie poczyta. Natomiast w pierwszym badaniu mamy do czynienia z siedemnastoma otyłymi osobami, co jest szczególnie ciekawe, bo przypominam, jakby poziom sytości, czy ta oś głód, sytość jest znacznie zaburzona u osób otyłych. Więc u tych siedemnastu osób w przeciągu czterech tygodni oferowano dwa rodzaje diet. Jedna to była, i to były ta, tak zwane diety ad libitum, to znaczy mogli jeść ile chce, to nie było, jest tak, że było jakieś ograniczenie kaloryczne. I pierwsza dieta składała się z trzydziestu procent, trzydziestu pięciu procent białka, je-, jeśli chodzi o spożycie kaloryczne. Natomiast dieta, do której ta dieta wysokobiałkowa była porównywana, to była dieta z średnią zawartością węglowodanów, czyli tych węglowodanów w diecie było trzydzieści procent. I po czterech tygodniach znacząco ta dieta wysokobiałkowa znacząco bardziej obniżyła poziom głodu i doprowadziła do znacznie większej utraty wagi. W drugim badaniu mieliśmy do czynienia z grupką sześćdziesięciu czterech otyłych osób. Znowu jeszcze raz, najciekawsza grupka badawcza, jeśli chodzi o badanie poziomu sytości. Natomiast to badanie dosyć ładnie obrazuje też to, że nie chodzi o samo białko, jeśli, jeśli chodzi o zwiększanie poziomu sytości, a chodzi o eliminację czy ograniczenie węglowodanów. I uważam, że to badanie jest szczególnie śmieszne, ponieważ te, tą grupę sześćdziesięciu czterech otyłych mężczyzn podzielono na grupę wysokowęglowodanową i niskowęglowodanową. I śmieję się, ponieważ ta grupa wysokowęglowodanowa rzeczywiście była wysokowęglowodanowa i to była grupa, która jadła pięćdziesiąt pięć procent węg-, kalorycznie węglowodanów w diecie, tłuszcze stanowiły dwadzieścia siedem procent kaloryczności diety, białka osiemnaście procent. Natomiast ta druga grupa, niskokaloryczna, muszę sobie jeszcze sprawdzić, miała czterdzieści trzy procent węglowodanów, więc każdy, kto jest na diecie niskowęglowodanowej, wie, że czterdzieści trzy procent to nie jest dieta niskowęglowodanowa, to jest cholernie wysokowęglowodanowa wciąż dieta, ale wciąż mieliśmy do czynienia z grupą, która jadła czterdzieści trzy procent kalorii z węglowodanów, trzydzieści dziewięć procent z tłuszczy i osiemnaście procent z białka. I okazuje się, że ta grupa z, na diecie niskowęglowodanowej po trzech czterech godzinach wciąż miała zwiększone poczucie sytości w porównaniu do grupy wysokowęglowodanowej. Więc i oczywiście ty, tych badań jest, jeszcze raz jest więcej. Było te, te, też takie badanie, gdzie badano bodajże tysiąc osiemdziesiąt osób, które miały, miały um, te C G M s, czyli monitory stare, przepraszam, urządzenia stale monitorujące glukozę. I tam również pokazano, że im większe skoki insuliny i glukozy i, i następnie spadki, tym większe odczuwanie głodu. I w tamtej grupie to było ciekawe, że uczucie głodu pojawiało się u takich osób, na, na ty, u których było zwiększone spożywanie węglowodanów mniej więcej pół godziny wcześniej niż u innych osób i też średnio takie osoby potrafiły nawet trzysta kilokalorii zjeść więcej dziennie. Natomiast zmierzając do, do podsumowania, jeśli chodzi o takie praktyczne też wskazówki, trzeba pamiętać, że to, co sprawi, że my będziemy jeszcze raz syci przede wszystkim, to jest wysokie spożycie białka w diecie i ograniczenie węglowodanów.
To jeden z wielu, wielu powodów, dla, dla których uważam, że diety niskowęglowodanowe, nieważne czy to są diety, diety karniwora, czy to są diety ketogeniczne, czy to na przykład coś, czego ja się bardziej trzymam, czyli takie diety niskowęglowodanowe, natomiast bazujące głównie na produktach zwierzęcych i odzwierzęcych, sprawiają, że to jest styl życia. To nie jest dieta w takim sensie, że coś, co stosujemy, żeby zrzucić parę kilo, to jest styl życia, bo to jest coś, co pomaga po prostu funkcjonować świetnie. Tak, pomijając jakby wszystkie jakieś takie efekty kognitywne, to człowiek jest po prostu usatysfakcjonowany żywieniowo. Szczególnie jeśli połączymy to z postami, które też potrafią świetnie regulować poziom sytości, między innymi zwiększając wrażliwość kubeczków smakowych na smaki. Mianowicie du- dużo szybciej wtedy będziemy odczuwać słodkość versus po prostu jedzenie jeszcze raz pięciu posiłków dziennie bez żadnych przerw żywieniowych. Więc jeśli komuś zależy na zrzuceniu wagi, to rada moja jest bardzo prosta. Minimum półtorej grama białka na jeden kilogram masy ciała. Zapomnieć o tym głupim zaleceniu dietetycznym osiemdziesiąt grama na jeden kilogram masy ciała. Przede wszystkim maksymalizować białko i zmniejszać ilość węglowodanów. I jeśli wrzucimy do tego posty, czyli na przykład posty szesnaście osiem, które, które ja przynajmniej początkującym zawsze rekomenduję, czyli pościmy szesnaście godzin i jemy w okienku ośmiogodzinnym, to okaże się, że w tym okienku ośmiogodzinnym tak naprawdę no ciężko będzie zjeść więcej niż trzy posiłki właśnie przez zwiększoną sytość. A te posty dalej też pomogą jakby regulować długoterminową sytość. Natomiast jeszcze, jeszcze jak zawsze dosyć paskudnie muszę wytknąć właśnie debilność tych naszych pięciu posiłków dziennie, które składają się w czterdziestu do sześćdziesięciu procent z węglowodanów. Te badania, praktycznie badanie za badaniem, badanie za badaniem bardzo ładnie pokazują, że takie rodzaje posiłków będą powodowały, że dużo szybciej robimy się głodni, będziemy jeść też więcej w ciągu dnia i tym samym, jeszcze raz, długoterminowo nasze zdrowie będzie zagrożone. Dlatego po prostu jak ja słyszę, że, że dietetyk czy, czy ktoś poważny, lekarz, nieważne, zaleca te diety typowe, pięć posiłków dziennie i tak dalej, to nie jestem w stanie tego przełknąć, bo jest taki rozziew między tym, co widzimy w badaniach, w tych badaniach klinicznych, randomizowanych, a tym, co jest nam zalecane, że mi się wydaje, że to nie jest przypadek, bo im więcej takich głupich zaleceń dietetycznych, tym więcej będziemy wpieprzać, tak? Bo to przecież no wtedy trzeba kupić przekąseczki, zdrowe przekąseczki, batoniki z orzechami, suszonymi owocami i tak dalej. Jeszcze pomijam, że w osobnym filmiku omówimy sobie rolę fruktozy w sytości, bo akurat fruktoza ma to do siebie, że ten mechanizm omawiałem ostatnio, że będzie początkowo obniżać Poziom cząsteczek energii A T P, między innymi w wątrobie, i tym samym będzie powodować te, też zmniejszone odczuwanie apetytu, to znaczy jest odpo-, fruktoza będzie odpowiedzialna za supresję leptyny, czyli jeszcze raz tego hormonu sytości. Więc mam nadzieję, że, że coś praktycznego, nie, a, a nie tylko teoretycznego większość osób wyciągnie z tego filmiku. No oczywiście temat też będę drążyć dalej z innych stron, natomiast na ten moment mam nadzieję, że, że wszystkich zaciekawiły te, to, co te badania mają do powiedzenia i literatura naukowa. Dzięki serdeczne za wysłuchanie odcinka. Jeśli kogoś się interesują, interesuje szybka nauka, czyli ta moja, bym powiedział, nadgórna czy, czy większościowa specjalizacja, to polecam mój kurs Kuźnia Ekspertów, czyli Experts Incubator, gdzie pokazuję, jak samodzielnie nauczyć się dowolnej dziedziny od A do Z, jak tworzyć rozumienie, jak zapamiętywać, jak wdrażać również suchą, teoretyczną potencjalnie wiedzę. Również polecam mój kurs Vocabulary Labs, czyli laboratoria językowe, które pokazuje, jak samodzielnie uczyć się języka od A do Z, żeby nie być zdanym na, na łaskę i niełaskę korepetytorów, różnego rodzaju aplikacji, książek, żeby przestać po prostu non-stop wydawać pieniądze na takie rzeczy. Jeśli interesuje Cię właśnie temat języków, pamięci między innymi i interpretacji badań, polecam zapisać się do mojego newslettera. Link znajduje się w opisie, gdzie wysyłam artykuły z kolei właśnie na takie tematy przede wszystkim, bo tutaj na kanale głównie trzymam się dietetyki i, i medycyny. Jeśli chodzi o muzykę, jak zawsze w pierwszej przypiętej fiszce trzy piosenki rockowe, żeby mi spędzić czas również po wysłuchaniu tego odcinka. I jak zawsze na koniec, jeśli interesuje Cię ściągnięcie tych informacji, o których mówiłem tutaj w filmiku w formie fiszek, to zapraszam do rozważenia zostania patronem kanału w ramach patronu, który kosztuje, patronatu, który kosztuje czterdzieści złotych miesięcznie. Są do ściągnięcia fiszki z tego i paru dziesięciu ostatnich odcinków. Gotowe fiszki, więc można je sobie ściągnąć i od razu zacząć zapamiętywać te informacje. Jest również dostęp do forum, jeśli ktoś chciałby mi zadać pytanie i mieć gwarancję, że otrzyma odpowiedź, ponieważ niestety no, kanał już jest za duży, żebym wszystkim osobom w komentarzach pod filmikami był w stanie odpowiadać. Dzięki serdeczne za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia w następnym.